Jeśli potrzebujesz pilnego cudu i czujesz, że wszystko stoi w miejscu, że Twoja walka jest zbyt wielka lub że nie widzisz już wyjścia, ta modlitwa jest dla Ciebie. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To wielka radość, że znów tu jesteś. Dzisiaj zapraszam Cię do dołączenia do nas w potężnej modlitwie do krwi Chrystusa, głębokiego zanurzenia się w sercu Jezusa, gdzie zaczynają rozkwitać cuda. W tym szczerym poddaniu się wołamy o uwolnienie od wszelkiego zła, boską ochronę, oczyszczenie duszy, odpuszczenie grzechów oraz uzdrowienie fizyczne, psychiczne i duchowe. To właśnie w tym spotkaniu ze świętością ukryte rany zostają dotknięte Bożą miłością, wewnętrzne walki przezwyciężone prawdziwą wiarą, pilne sprawy stawiane są przed tronem Wszechmogącego, a długo oczekiwane uwolnienie finansowe staje się osiągalną rzeczywistością. Z wiarą w sercu wierz, pod koniec tej modlitwy zaskakujący cud może natychmiast dotknąć Twojego życia. Moc krwi Jezusa jest realna, przemieniająca i zdolna czynić cuda tam, gdzie jest wiara. Teraz, w komentarzach, napisz: O Panie, prowadź nas swoją łaską i ochroną. Zanim zacznę modlitwę, chcę wyrazić wdzięczność za Twoją obecność tutaj dzisiaj. Uwierz mi, nic nie dzieje się przypadkiem, a jeśli oglądasz teraz ten film, to dlatego, że jest w nim specjalne przesłanie przeznaczone dla Ciebie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli podoba Ci się treść, polub go i udostępnij film znajomym i rodzinie za pośrednictwem WhatsApp i mediów społecznościowych, aby pomóc w szerzeniu tego przesłania wiary i nadziei. Rozpocznijmy modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie Jezu Chryste, w tej świętej chwili staję przed Twoją obecnością z oddanym sercem i duszą spragnioną wyzwolenia. Dziś okrywam się niepokalaną mocą Twojej najdroższej krwi, przelanej na krzyżu Golgoty dla miłości, odkupienia i zwycięstwa nad wszelkimi siłami zła.
W imię tej świętej krwi, z absolutnym zaufaniem oddaję Ci moje życie, moją rodzinę, moje ścieżki, moje plany i wszystko, co do mnie należy. Niech Twoje oczyszczające namaszczenie obmyje mnie całkowicie, uświęci mnie całkowicie i przyodzieje w niezwyciężoną duchową zbroję, aby żadne zło nie przemogło mnie. Jezu, wołam z całą wiarą, niech wszelkie duchowe więzy, które próbują opóźnić moją podróż, runą teraz na ziemię. Niech wszelkie więzy zazdrości, każda strzała oszczerstwa i każde słowo porażki rzucone na mnie zostaną zerwane w Twoim imieniu. Odwróć, Panie, wszelkie dziedziczne przekleństwo, wszelkie czary, czary i zaklęcia, które zostały rzucone na mnie lub mój dom. Niech Twoja krew zniszczy każdy nurt nędzy, każdego ducha niedostatku, długu i finansowej porażki. Niech każdy ukryty spisek wroga zostanie zdemaskowany, unieważniony i wrzucony w otchłań, by nigdy nie powrócił. Gromię w Twoim imieniu każdego ducha choroby, wyczerpania, niepokoju i zamętu psychicznego. Niech każda komórka mojego ciała, każda myśl i każde uczucie zostaną dotknięte i uzdrowione Twoim miłosierdziem, o Panie. Niech fizyczne, emocjonalne i duchowe zdrowie popłynie przeze mnie jak rzeka wody żywej, a wszelkie zmęczenie, ból i choroby znikną, gdy Twoja krew mnie pokryje. O Jezu, zniszcz teraz, swoją mocą, wszelkie wpływy zazdrosnych, oszukańczych, plotkarskich i manipulujących ludzi, którzy próbują o mnie od mojego celu. Zamknij uszy tym, którzy chcą mnie oczerniać. Oślep oczy tych, którzy obserwują mnie ze złymi intencjami. Zwiąż każdy kłamliwy język i każdego ducha zdrady, który próbuje wniknąć na moją ścieżkę. Niech nigdy nie będę ofiarą nikczemności innych, lecz żywym świadkiem Twojej nieomylnej sprawiedliwości. Rozprosz, Panie, każde uciążliwe otoczenie, każdą ciężką atmosferę, każdą negatywną energię, która próbuje ogarnąć mój dom, mój umysł i moje relacje. Ześlij swoich aniołów, aby rozbili obóz wokół mojej rodziny.
Niech każdy pokój w moim domu zostanie obmyty Twoją krwią, sypialnie, salon, kuchnia, łazienki, każdy kąt, w którym odpoczywamy lub spędzamy rodzinne chwile. Niech tylko pokój, jedność, zdrowie i radość znajdą dom pod naszym dachem. Poświęcam Ci wszystkie moje ścieżki, Panie. Zapieczętuj swoją krwią moje ścieżki, drogi, którymi podążam, miejsca, w których stawiam stopy, a nawet spotkania naznaczone przeznaczeniem. Niech każda ścieżka niebezpieczeństwa zostanie zmieniona. Niech wypadki, bójki, napaści lub nieprzewidziane złe wydarzenia zostaną cofnięte, zanim się na dobre zaczną. Niech Twoja potężna ręka spocznie na kierownicy, na pieszych, na kierowcach wokół mnie, na każdej podróży i na każdym celu. O Jezu, kieruj moimi krokami, gdy jest ciemno. Bądź moim światłem w zimne noce duszy i moją siłą w chwilach, gdy zmęczenie próbuje mnie sparaliżować. Niech każdego dnia kroczę śmiało, z nadzieją i odnowioną wiarą. Niech żadna przeszkoda nie zmusi mnie do wycofania się, niech żaden upadek nie zmusi mnie do poddania się, bo Twoja krew gwarantuje mi zwycięstwo. Z mocą z góry oświadczam teraz, że żadna klątwa nie spełni się przeciwko mnie. Żaden plan ciemności się nie powiedzie. Żaden duch ruiny nie znajdzie schronienia w moim życiu. Każdy ukryty wróg zostanie ujawniony. Każdy zdrajca zostanie zdemaskowany. Każda więź zostanie zerwana. I każde jarzmo zostanie złamane. Mocą Twojej krwi, Jezu, oświadczam, że jestem wolny, chroniony i zwycięski. Proszę, Panie, o rozeznanie, abym mógł rozpoznać pułapki wroga, mądrość, abym mógł dokonywać właściwych wyborów i niezłomność, aby podążać za Twoją wolą, nawet gdy jest trudna do zrozumienia. Niech moje myśli będą zbieżne z Twoimi. Niech moje słowa będą źródłem życia i nadziei.
Niech nie poddam się szemraniu, wątpliwościom, lękowi ani zniechęceniu, ale niech napełni mnie pewność, że jesteś ze mną i niczego mi nie zabraknie. Panie, wołam również o moje finanse. Zmyj swoją krwią każde ziarno nieszczęścia, które zostało mi zasiane. Niech wszelkie blokady finansowe zostaną usunięte, niech otworzą się przede mną drzwi, niech pojawią się możliwości tam, gdzie kiedyś panował niedostatek. Niech obfitość płynąca z nieba objawi się w moim ziemskim życiu i niech będę kanałem błogosławieństw, gdziekolwiek pójdę. Pomnóż moje zasoby, Ojcze. Naucz mnie być wiernym w małym i godnym w dużym. Daj mi wizję, abym inwestował mądrze, hojne serce, abym dzielił się i nieustanną wdzięczność, abym uznawał, że wszystko pochodzi od Ciebie. Niech żaden duch chciwości mnie nie zepsuje, ani duch niedostatku mnie nie sparaliżuje. Niech żyję w równowadze, dobrobycie i pokoju, wiedząc, że prawdziwe bogactwo to Twoja obecność. Panie, okryj mnie i moich bliskich swoją wieczną i niezwyciężoną krwią. Oświadczam, że jesteśmy Twoją własnością, opieczętowaną znakiem obietnicy i że żadna siła przeciwna nie może nas dotknąć. W Twoim imieniu, o Jezu, każda wystrzelona strzała zostanie złamana. Każde przeklęte słowo zostanie unieważnione. Każdy plan zniszczenia zostanie obrócony w świadectwo zwycięstwa. Bo w Tobie, Panie, jesteśmy więcej niż zwycięzcami. O Panie Jezu Chryste, w tej świętej chwili stoję przed Twoją obecnością i z poddanym sercem i zgiętymi kolanami wzywam nadprzyrodzoną moc Twojej odkupieńczej krwi. Ty, który oddałeś za mnie życie na krzyżu, wylewając ostatnią kroplę miłości, jesteś jedynym, który może zniweczyć dzieła zła, zniszczyć duchowe twierdze i otworzyć ścieżki tam, gdzie wróg zasiał pustynię. Dlatego dziś wzywam Cię z całą wiarą w moim jestestwie, okryj mnie swoją krwią, o umiłowany Chryste, i uwolnij mnie od wszelkiego zła, które mnie otacza i próbuje sparaliżować moje życie.
Odejdź ode mnie, Panie, wszelki duch nędzy, niedostatku, długu i braku środków. Niech żadne drzwi nie pozostaną przede mną zamknięte, a każdy cykl straty, opóźnienia i frustracji zostanie teraz przerwany Twoim potężnym imieniem. Niech moje żniwo zostanie nawożone Twoją łaską, obfitość niech napełni mój dom boską obfitością. Odrzucam małostkowość, ograniczenia i stagnację. Oświadczam, że w Tobie jestem więcej niż zwycięzcą i że nie będzie mi niczego brakować, bo Ty jesteś moim pasterzem. Oddaję Ci każde marzenie, każdy projekt i każde ziarno zasiane z wysiłkiem i wiarą. Niech Twój Duch Święty tchnie na moje pomysły i decyzje, przynosząc wzrost, ekspansję i uznanie. Niech każda zła siła, która próbuje przeciwstawić się mojemu dobrobytowi, zostanie pokonana mocą Twojej krwi. Zerwij teraz, Panie, wszystkie niewidzialne łańcuchy, które krępują mój zawodowy i finansowy rozwój. Niech błogosławieństwa, które były wstrzymywane, zostaną uwolnione z pełną mocą, a niebiańskie zasoby niech bez przeszkód napłyną do mojego życia. Oświadczam, że każdy ukryty lub jawny wróg, każda zazdrość, każda plotka i każde przekleństwo wypowiedziane przeciwko mnie, mojemu domowi lub moim planom, zostaną teraz zneutralizowane mocą Twojej krwi, Jezu. Niech żadna broń utworzona przeciwko mnie nie zawiedzie, a każdy język, który podnosi się przeciwko mnie w sądzie, zostanie potępiony. Niech wszelkie czary, czary i dzieła dokonane w imię ciemności zostaną teraz spalone, cofnięte i wrzucone w otchłań, bez możliwości powrotu. Kochający Ojcze, wznieś wokół mnie mur ognia. Gdzie są sidła, niech nadejdzie Twoje wybawienie, gdzie są pułapki, niech objawi się Twoja ucieczka. Niech każda fałszywa przyjaźń, każdy destrukcyjny sojusz, każda obecność przebrana za dobro, lecz pełna złych intencji, zostanie teraz ujawniona i usunięta z mojego życia. Niech moje ścieżki zostaną oczyszczone, moje kroki poprowadzone, a moje przeznaczenie chronione przez ręce, które trzymają gwoździe mojego zbawienia. Panie, opieczętuj każdą komnatę mojego domu Twoją krwią.
Niech moje mieszkanie będzie świętym terytorium, wolnym od duchowego skażenia, niezgody, opresyjnych duchów i złych wpływów. Niech Twoja obecność zagości w moim domu jak słodka woń, przynosząc pokój, radość, zdrowie i jedność. Nawiedź, Panie, każdy kąt, każde łóżko, każde drzwi i każde okno i ześlij swoich aniołów, aby strzegli mojej rodziny dniem i nocą. Niech żadna choroba fizyczna ani duchowa nie zamieszka wśród nas. W tej chwili wołam o uzdrowienie, Panie. Dotknij swoimi przebitymi dłońmi każdej części mojego ciała, która cierpi. Ulecz kości, mięśnie, narządy, żyły i komórki. Usuń stany zapalne, infekcje, ból, niepokojące diagnozy i niewyjaśnione objawy. Przywróć, Panie, to, czego ludzka medycyna już nie potrafi wyleczyć. Niech moje ciało zostanie przywrócone, umysł oczyszczony, a dusza wzmocniona. Uwolnij mnie również, Jezu, od niewidzialnych chorób, od niepokoju, który dusi, smutku, który trawi, strachu, który paraliżuje, udręki, która krzyczy w ciszy. Przywróć moje wewnętrzne ja, ulecz moje najgłębsze rany, przemień moje łzy w świadectwo, a moje traumy w zwycięstwo. Niech kroczę z lekkością i poczuciem bezpieczeństwa, ponieważ Ty niesiesz mnie w swoich ramionach i wiernie wypełniasz swoje obietnice. Jeśli chodzi o moje życie zawodowe, oddaję wszystko w Twoje ręce. Wylej namaszczenie na moją pracę, moje decyzje i moje relacje zawodowe. Otwórz nowe i nieoczekiwane drzwi. Zamknij, Panie, wszystkie drzwi, które nie pochodzą od Ciebie. Niech będę jak Daniel w Babilonie, pełen mądrości, doskonałości i wyróżnienia. Niech dary i talenty, które mi dałeś, zostaną wyostrzone przez Ducha Świętego i wykorzystane dla Twojej chwały. O Boże, trzymaj z daleka zazdrosnych kolegów, opresyjnych szefów, złośliwych klientów i wszystkich, którzy próbują podkopać mój spokój i skuteczność. Niech żadna niesprawiedliwość nie zwycięży nade mną.
Niech każdy pochopny osąd, każde prześladowanie, każda próba poniżenia mnie zostaną teraz udaremnione. Niech zaprowadzę porządek tam, gdzie panuje chaos, niech przyniosę światło tam, gdzie panuje ciemność, niech Twoja moc da mi władzę tam, gdzie panuje opór. A tym, którzy życzą mi źle, Panie, odwzajemniam się nie nienawiścią, lecz modlitwą. Oddaję w Twoje ręce wszystkich, którzy mnie prześladują, oczerniają lub zazdroszczą. Niech zostaną dotknięci Twoim miłosierdziem i przemienieni Twoją łaską. Niech Twoja sprawiedliwość zwycięży, a moje życie będzie świadectwem, że ci, którzy Ci służą, nigdy się nie zawstydzą. Panie, pokryj moje finanse swoją krwią. Niech niedostatek zniknie, niech długi zostaną spłacone, niech nadejdzie zaopatrzenie. Oświadczam, że nie będę żył okruchami, lecz na stole biesiadnym, który dla mnie przygotowałeś. Niech wszelkie finansowe blokady zostaną usunięte, a wszelkie dzieło popełnione przeciwko moim pieniądzom zniweczone. Niech moje ręce produkują, niech mój umysł prosperuje, a Boża obfitość ogarnie każdą dziedzinę mojego życia. Wylej na mnie mądrość Salomona, siłę Dawida, wiarę Abrahama i wytrwałość Hioba. Niech nadal ufam, mam nadzieję i wierzę, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Bo wiem, że Ty nie zawodzisz i że w Twoim czasie wszystko się spełnia. Żadna obietnica nie pozostaje pusta, a żadna łza nie jest przez Ciebie ignorowana. Dziś oświadczam, że żyję w nowej erze. Czasie uzdrowienia, wyzwolenia, dobrobytu, bezpieczeństwa, radości, zwycięstwa i pokoju. Biorę w posiadanie duchowe dziedzictwo, które należy do mnie jako dziecka Najwyższego Boga. Jestem błogosławiony, chroniony, strzeżony i prowadzony przez Pana zastępów. I za to wszystko wielbię Cię, Panie. Wielbię Cię za błogosławieństwa widzialne i niewidzialne. Wielbię Cię za zbawienie, za życie, za odnowioną nadzieję. Wielbię Cię za zmagania, które mnie wzmocniły, i za zwycięstwa, które nadchodzą.
Jesteś moim Bogiem, moją ucieczką, moją tarczą i moją mocną wieżą. Z Tobą kroczę bez lęku. Z Tobą zwyciężam. Z Tobą prosperuję. Z Tobą jestem wolny. O Panie Jezu Chryste, w tej świętej chwili staję przed Twoją obecnością z oddanym sercem i duszą spragnioną wyzwolenia. Dziś okrywam się niepokalaną mocą Twojej najdroższej krwi, przelanej na krzyżu Golgoty dla miłości, odkupienia i zwycięstwa nad wszelkimi siłami zła. W imię tej świętej krwi, z absolutnym zaufaniem oddaję Ci moje życie, moją rodzinę, moje ścieżki, moje plany i wszystko, co do mnie należy. Niech Twoje oczyszczające namaszczenie obmyje mnie całkowicie, uświęci mnie całkowicie i przyodzieje w niezwyciężoną duchową zbroję, aby żadne zło nie przemogło mnie. Jezu, wołam z całą wiarą, niech wszelkie duchowe więzy, które próbują opóźnić moją podróż, runą teraz na ziemię. Niech wszelkie więzy zazdrości, każda strzała oszczerstwa i każde słowo porażki rzucone na mnie zostaną zerwane w Twoim imieniu. Odwróć, Panie, wszelkie dziedziczne przekleństwo, wszelkie czary, czary i zaklęcia, które zostały rzucone na mnie lub mój dom. Niech Twoja krew zniszczy każdy nurt nędzy, każdego ducha niedostatku, długu i finansowej porażki. Niech każdy ukryty spisek wroga zostanie zdemaskowany, unieważniony i wrzucony w otchłań, by nigdy nie powrócił. Gromię w Twoim imieniu każdego ducha choroby, wyczerpania, niepokoju i zamętu psychicznego. Niech każda komórka mojego ciała, każda myśl i każde uczucie zostaną dotknięte i uzdrowione Twoim miłosierdziem, o Panie. Niech fizyczne, emocjonalne i duchowe zdrowie popłynie przeze mnie jak rzeka wody żywej, a wszelkie zmęczenie, ból i choroby znikną, gdy Twoja krew mnie pokryje. O Jezu, zniszcz teraz, swoją mocą, wszelkie wpływy zazdrosnych, oszukańczych, plotkarskich i manipulujących ludzi, którzy próbują o mnie od mojego celu. Zamknij uszy tym, którzy chcą mnie oczerniać. Oślep oczy tych, którzy obserwują mnie ze złymi intencjami.
Zwiąż każdy kłamliwy język i każdego ducha zdrady, który próbuje wniknąć na moją ścieżkę. Niech nigdy nie będę ofiarą nikczemności innych, lecz żywym świadkiem Twojej nieomylnej sprawiedliwości. Rozprosz, Panie, każde uciążliwe otoczenie, każdą ciężką atmosferę, każdą negatywną energię, która próbuje ogarnąć mój dom, mój umysł i moje relacje. Ześlij swoich aniołów, aby rozbili obóz wokół mojej rodziny. Niech każdy pokój w moim domu zostanie obmyty Twoją krwią, sypialnie, salon, kuchnia, łazienki, każdy kąt, w którym odpoczywamy lub spędzamy rodzinne chwile. Niech tylko pokój, jedność, zdrowie i radość znajdą dom pod naszym dachem. Poświęcam Ci wszystkie moje ścieżki, Panie. Zapieczętuj swoją krwią moje ścieżki, drogi, którymi podążam, miejsca, w których stawiam stopy, a nawet spotkania naznaczone przeznaczeniem. Niech każda ścieżka niebezpieczeństwa zostanie zmieniona. Niech wypadki, bójki, napaści lub nieprzewidziane złe wydarzenia zostaną cofnięte, zanim się na dobre zaczną. Niech Twoja potężna ręka spocznie na kierownicy, na pieszych, na kierowcach wokół mnie, na każdej podróży i na każdym celu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, aby pomóc większej liczbie osób. Jeśli Ci się podobało, proszę Cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like jest jak mała gwiazda nadziei świecąca na niebie YouTube, wskazująca, że tego typu treści są kluczowe i ważne dla Ciebie, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i każde udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam nieść bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy, takie jak to. Dołącz do nas i subskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymywać nasze aktualności.
Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że święta Jezus Chrystus zawsze będzie z wami, chroniąc i prowadząc waszą ścieżkę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.